To był taki, można powiedzieć, odpowiednik Mistrzostw Świata, chociaż właściwie brały w nich udział tylko załogi pochodzące z Europy, takich samolotowych mistrzostw świata, ale to były mistrzostwa dotyczące zależy, zarówno załóg, jak i konstruktorów. Tu właśnie Zygmunt mówił o regulaminach zawodów. Otóż to były zawody, których zadaniem było których zadaniem było wykonanie, wyłonienie jak najlepszego samolotu, samolotu turystycznego, przeznaczonego do turystyki lotniczej, żeby był to samolot funkcjonalny, wygodny, bezpieczny i mający dobre osiągi. No i też załogi startujące tymi samolotami musiały się odpowiednio, odpowiednimi umiejętnościami wykazać. No i tak jak już zostało powiedziane, pierwsze zawody Challenge odbyły się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym w Paryżu. Wygrał Niemiec Fritz Morzik. Tam na górze można zobaczyć właśnie zdjęcie z tych pierwszych zawodów. Ponieważ wygrał Niemiec, kolejne zostały zorganizowane w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i tu widzimy na tym zdjęciu obok samoloty uczestników Challenge'u z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, w tym jeden z samolotów polskich. No tam wystartowała dość liczna ekipa polska na wielu typach samolotów, no w tym również właśnie Jerzy Bajan i Gustaw Pokrzywka, którzy, no nie, nie, bo te polskie załogi nie odniosły żadnych spektakularnych zwycięstw, kilka nie ukończyło zawodów, odpadło po drodze i ponownie wygrał Fritz Morzik i dlatego ponownie te zawody zostały zorganizowane w Berlinie, ale już dwa lata później, a nie rok później, dlatego żeby one zaczęły zmieniać formułę właśnie z bardziej na taką konkurencję techniczną, dotyczącą tej strony techniczno-konstrukcyjnej samolotów. Były też polskie załogi na samolotach P Z L dziewiętnaście skonstruowanych w państwowych zakładach lotniczych. One zajęły dalsze pozycje. Natomiast właśnie to zwycięstwo Żwirki i Wigury Dało Polsce prawo i właściwie obowiązek zorganizowania kolejnej edycji tych zawodów. One się odbyły w Warszawie w dniu dwudziestego ósmego sierpnia do szesnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Był to olbrzymi wysiłek organizacyjny i finansowy dla Polski, ale zostały zawody zorganizowane na najwyższym poziomie. W ogóle rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty to był taki rok naprawdę szczególny w historii polskiego lotnictwa sportowego, bo odbyły się wtedy trzy bardzo ważne wydarzenia i, i, i trzy, a, a, a w każdym razie na pewno dwa sukcesy na skalę światową. Bo na początku lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku do Polski przyleciała załoga braci Adamowiczów, Polonusi ze Stanów Zjednoczonych, którzy zapałali kilka lat wcześniej miłością do lotnictwa i postanowili w związku z tym przylecieć do rodzinnego kraju. Nauczyli się latać, kupili samolot i przylecieli tym samolotem do Polski z wieloma przygodami po drodze. I później właśnie zawody Challenge, w których również zwyciężyli Polacy na przełomie sierpnia i września. I tydzień później Puchar Gordona Bennetta, czyli najważniejsze zawody balonowe, w których również zwyciężyli Polacy. Więc ten rok trzydziesty czwarty był taki naprawdę szczególnym, jeżeli chodzi o i, i, i lotnisko mokotowskie, na którym się to wszystko odbywało, właśnie było takim no, miejscem wyjątkowych sukcesów. Tu widzimy zdjęcie pokazujące ceremonię rozpoczęcia zawodów w Challenge w trzydziestym czwartym roku. Widzimy tutaj samoloty trzech ekip, bo wzięły w nich udział tylko cztery ekipy, mniej niż w, w, w poprzednich latach. Z Polski, Niemiec, Włoch i Czechosłowacji. Miała jeszcze wziąć udział ekipa francuska, ale się wycofała, bo okazało się, że ich samoloty nie spełniają wymogów regulaminowych. I tutaj widzimy samoloty trzech ekip: polskiej, czechosłowackiej i niemieckiej. Brakuje ekipy włoskiej, która doleciała spóźniona.